27 maja. Tak się prezentuje plantacja ziemniaka. Tam taka plantacja. Niecały hektar. W ziemniakach już było jedno redlenie, bronowanie. No i za jakiś czas, jak krzaczki będą większe, będzie jeszcze raz zastosowany obsypnik w celu zwalczenia chwastów. I to będą wszystkie zabiegi w ziemniakach. Ziemniaki na oborniku. Czwarty rok ekologii. Tak się prezentują zachwaszczenia, jak widać nie ma. Pole uprawiane bezorkowo. Także bez chemii też się da. Może plon nie będzie tak duży jak konwencjonalnie, ale za to dużo, dużo zdrowszy. Teraz tylko czekamy na deszcz.